Cześć wszystkim, z tej strony Mateo. Witam Was tutaj na tym filmie. Porozmawiamy sobie troszkę dzisiaj edukacyjnie na temat tego, w jaki sposób grać, rozgrywać rynek z małymi stop lossami. Tak jak widzicie tam na moich live'ach czy przy moich trade'ach, które wykonuję, zawsze mój stop loss jest maksymalnie 20 punktów w sesji amerykańskiej, a w sesji londyńskiej maksymalnie te 10 punktów to jest mój stop loss. Większy stop loss nie biorę pod uwagę. Jeśli mój setup wyrysuje mi się z większym stop lossem, ja nie rozgrywam tego. To jest moje zarządzanie, to mi daje zarabiać pieniądze na giełdzie. I teraz tak, w którym momencie i kiedy zrobić reopen pozycji? Jeśli oczywiście gramy z małymi stop lossami, no to szansa, że cię wywalą, jest duża. Prawdopodobnie częściej zaliczymy tego stop lossa, ale nie ma co się przejmować stratami, bo to jest normalna rzecz w tradingu i straty zawsze będą. Ja wolę stracić akceptowalną stratę tych 20 punktów, niż stracić, załóżmy, mieć stop lossa po 40-50 punktów i wtedy tracić. Obejrzyjmy sobie tutaj tą sytuację, którą mamy. Zwróćcie uwagę, że tutaj mamy piękne buy side liquidity z interwałów M15. Tu akurat widać na M1 również to jest, ale na M15 piękne, tu jest nasz target. Zwróćcie uwagę, co cena robi. Zebrała liquidity stąd, nie wybiła tego liquidity, sprodukowała jeszcze więcej i zaczęliśmy lecieć w dół. Zaliczyliśmy, doszliśmy gdzie? Do naszego last fair value gapa, który jest tutaj. Więc ja chcę w tym momencie otworzyć pozycję długą z targetem tutaj. Czyli target mamy, gdzie cena dochodzi, gdzie powinna dojść, mamy. Kolejna sytuacja, na co czekamy? Na zmianę struktury. Gdzie mamy zmianę struktury? W tym miejscu. To jest nasza perfekcyjna zmiana struktury. Jeśli rynek stąd podleci w górę, no to będziemy mieć zmianę struktury. Obejrzyjmy sobie, co cena zrobiła. Ok. Troszkę się zatrzymała. Tutaj zwróćcie uwagę, w tym momencie, co mamy tutaj. Tu mamy naszego wimba. Cena zaliczyła tego wimba, ruszyła do góry. Ja na co czekam? Czekam, o, aż zmieniła nam się zmiana struktury. Mamy zmianę struktury, szukamy w tym momencie wejścia. Kolejna sytuacja, co mamy w tym miejscu? W tym miejscu mieliśmy liquidity, więc mierzymy sobie naszą standardowe odchylenie i tu jest mój target. Czyli to jest mój target i chcę, żeby tutaj cena doszła do minus 2, nie? Czyli to jest moje miejsce, gdzie ja chcę targetować pozycję. Dobra. Teraz trzeba zauważyć, że w tym miejscu mamy tylko jedną rzecz, co mogłoby nam zatrzymać cenę. To jest ten WIMP. Czyli to jest jedyny nasz opór, skąd cena może nam tutaj zareagować. Więc na co my czekamy w tym momencie? Patrzcie, co mamy tutaj. To jest nasz breakaway gap. Czyli tu mamy nasz breakaway gap. Tu jest nasz entry fair value gap w tym miejscu. Więc ja tutaj Otwieram pozycję. W tym miejscu pozycję długą ze stop lossem poniżej breakaway gapa. Patrzcie na mojego stop lossa. Mój stop loss w tym momencie jest poniżej 10 punktów. Target w tym miejscu. RR opłacalne, fajny trade, naprawdę wysokiego prawdopodobieństwa cena powinna po prostu tutaj polecieć. Ale trzeba wziąć pod uwagę, która jest godzina w tym momencie. Patrzcie. Godzina, tutaj mamy właśnie koło 10:30, no to może być troszkę z konsolidacji, może być trochę wrabianie traderów, więc trzeba na to uważać. To nie są Stany, to jest Londyn. Kolejna sytuacja, gdzie mój stop loss w takim momencie powinien być. Jak mamy zmianę struktury, mój stop loss powinien być tu, pod tym dołeczkiem. Patrzcie, mój stop loss tutaj ma 20 punktów. Na sesję londyńską to jest za dużo, żebym ja to rozgrywał, także nie mogę zostawić mojego stop lossa tutaj, bo wywalenie tego dołeczka to jest negacja scenariusza i musimy od nowa szukać setupu, czyli to taki powinien być mój stop loss. Jednak ja się na to nie godzę, ja sobie go minimalizuję w tym miejscu. Tu jest mój target, nie? Czyli otwieramy w tym miejscu tutaj pozycję i obserwujemy, co cena robi. Patrzcie, zaliczyła co? 50%, gdzie zaliczyła 50% fair value gapa i poleciała. Jest wszystko ok. Teraz dochodzimy do naszego miejsca. To jest miejsce, które może nam zatrzymać. To jest jedyny opór, który tu mamy. Jeśli to zostanie wybite, jasno, oczywiste jest to, że lecimy tutaj. Nie? Czyli w tym miejscu, zależy, jaką mamy strategię. Ja często staram się w pierwszym miejscu, w pierwszym oporze, który mamy po drodze, zrealizować część zysku, resztę trzymać. W tym momencie to był bardzo mały ruch, więc nie zrealizowałem. Oczywiście jak to by był scalping, to jak gramy takie ruchy szybkie scalpingowe, RR 1 do 1 jest wszystko ok, nie? Także można było tutaj ściągnąć, ja jednak tego nie zrobiłem i poczekałem dalej. Patrzcie, cena zleciała i co cena zrobiła w tym momencie? Doszła do mojego breakaway gapa i nie wywaliła, że tak powiem, tutaj mojego stop lossa, bo mój stop loss był w tym miejscu. Kolejna sytuacja, co nam się zrobiło? To jest mój order block. Patrzcie, jak sobie zmierzymy ten order block, cena nie może, nie powinna zamknąć się korpusem świecy poniżej mean threshold. Nie może tego wykonać. Patrzcie, oni to zrobili w tym miejscu. Wybili właśnie się, zeszli dużo niżej, ale kolejna świeczka została wyciągnięta. Tu jest nasz mean threshold. I teraz tak. Jest wszystko ok. To jest manipulacja. Mój stop loss nie został zgarnięty i powinniśmy już iść do góry. Jednak zwróćcie uwagę na to, że tu zrobiła nam się inwersja i tutaj jest nasz WIMP. On trzyma cenę i jak się kolejna świeczka tutaj nam zamknęła. Patrzcie, kolejna świeczka w tym momencie, tu, zamknęła nam się poniżej mean threshold, czyli mamy jedną świeczkę, drugą świeczkę poniżej mean threshold. To jest dla nas informacja, że ten trade nie wyjdzie.
Nie wyjdzie i możemy lecieć dalej w dół, ponieważ nie zostały spełnione tutaj warunki. Więc co cena zrobiła? W tym momencie tutaj, patrzcie, idealnie mojego stop lossa zaliczyli, podlecieli do góry i tutaj ten mean threshold nam tu trzyma cenę. Dodatkowo ten WIM tutaj, zwróćcie uwagę, jak jest respektowany. Cały czas jest respektowany, respektowany, nie? Sobie możemy wywalić, bo tu zaliczyliśmy stop lossa. Mamy 9 punktów naszej straty, nie? I zobaczymy, obserwujemy dalej. Patrzcie, co cena zrobiła, do jakiego miejsca doszła. Patrzcie w tym momencie, co to jest. Ta świeczka to jest nasz order block. Ta świeczka to nie jest nasz order block, tylko i wyłącznie ta świeczka. Zwróćcie uwagę, jak sobie zmierzymy tą całą tutaj świeczkę, tą, to gdzie mamy nasz mean threshold? Widzicie? Mean threshold tutaj jest respektowany, więc kolejna sytuacja, jaką mamy. Jeśli to jest nasz mean threshold, to tutaj te dwie świeczki to jest nasz propulsion block, czyli blok, który jest na naszym napędowym. Więc my sobie musimy zmierzyć to i tu dokładnie to jest moje, tutaj jest dokładnie moje miejsce. Czyli to jest miejsce, skąd ja trzymam. Tu jest, to sobie zaznaczymy oczywiście jako stop loss, czyli to jest mój stop loss i negacja totalnie scenariusza, czyli że już cena tutaj nie doleci, nie może tutaj cena dojść. I doszliśmy do jakiego miejsca? Doszliśmy właśnie jeszcze raz do Wimba, zebraliśmy liquidity i doszliśmy tutaj właśnie do propulsion blocka, który został drugi raz tutaj zaliczony. Nie? Nie ma OK, to sobie możemy wywalić tu. To też, żeby było czyste. I co to jest? To jest nasza inwersja fair value gapa, czyli cena stąd śmiało może podlecieć, uderzyć w tą inwersję i zlecieć w dół, nie? Więc żebym ja jeszcze raz szukał pozycji długich, ja muszę mieć informację, czyli ja chcę, żeby ta inwersja została wybita i tutaj zrobić reopen po to buy side liquidity, które jest. Dopóki cena mi nie wybije tego dołeczka, ja jestem nastawiony prowzrostowo i chcę zobaczyć wybicie tego buy side liquidity. Co cena robi? Patrzcie. Doszła do inwersji, poleciała w dół. Jak widzieliście, podleciała do góry. Patrzcie, co tutaj zrobili. Zrobiliśmy, wypełniliśmy całkowicie inwersję. Jeśli miał być to mocny short, jeśli mielibyśmy lecieć bardzo nisko, załóżmy tutaj do tego miejsca, do CE z tego last fair value gapa, to cena co powinna w tej inwersji zareagować z pierwszej ćwiartki. Czyli jak sobie zmierzymy tutaj całą tą inwersję fair value gapa, to rynek chce, żeby z tej pierwszej ćwiartki najlepiej do 0,25 do 0,5 zareagował. Tu jest wszystko ok na razie. Patrzcie, to są korpusy. Świeczka się zamknęła nam tutaj powyżej. Także może być ten spadek, ja obserwuję. Cena, patrzcie, spadła i w tym momencie co zrobiła? Widzicie? Jeden korpus świecy Był handlowany w górnej ćwiartce. Druga tutaj świeczka była handlowana w górnej ćwiartce. Trzecia była handlowana w górnej ćwiartce. Więc to jest dla mnie informacja, że okej, rynek może stąd po prostu już lecieć w górę. Więc na co ja czekam? Ja czekam na informację, aż korpus świecy zamknie mi się nad moją inwersją, ponieważ ona dalej trzyma. Widzicie, żaden korpus nie zamknął się powyżej tej linii i zaczęli spadać, więc nie mam możliwości tutaj otwarcia pozycji. Patrzcie, troszkę pokonsolidowali, ale to jest dla mnie informacja w tym momencie, że jeśli rynek handluje górną ćwiartkę, czyli od 0,75 załóżmy do 1, zamknął się tutaj korpusem, paroma korpusami, to dla mnie jest informacja, że ta inwersja nie ma mocy, że stąd nie będzie mocnego zjazdu, nie? Więc ja szukam dalej okazji do przyłączenia się, bo mój scenariusz nie został zanegowany. To jest negacja scenariusza. Ten dołeczek, jeśli zostanie wybity, to jest negacja scenariusza. Jeśli on jest, trzyma tutaj cenę, jak najbardziej mogę patrzeć za pozycją w górę, nie? Cena znowu zleciała w dół. Co zrobiła w tym momencie? Patrzcie. Znowu ten tutaj mean threshold trzeci raz jest respektowany. Raz, dwa, trzy. Co mamy tutaj? Mamy liquidity grab, czyli zebranie liquidity. Kolejna sytuacja. Co mamy tutaj? To, jak wam mówiłem, że to zaznaczyłem, to jest mój breakaway gap, czyli gap, który ja chcę zobaczyć otwarty. Jeśli breakaway gap został całkowicie, że tak powiem, zamknięty, tak jak tutaj zobaczyliśmy, to czego ja oczekuję? Ja szukam breakera. To jest czas na to, żeby znaleźć perfekcyjny setup, który daje 95% skuteczności. Więc co ja tutaj widzę? Ja szukam. Ta inwersja, zwróćcie uwagę, że już mnie nie interesuje. Ona mnie nie interesuje, bo handlowała górną ćwiartkę, więc mogę sobie ją wywalić. W którym miejscu, co ja teraz widzę? Widzę stop hunt, tak? Stop hunt, więc ja w tym momencie szukam sobie breakera. To jest mój breaker. Nie? To jest mój breaker i to jest breaker, który, mówię, na 95% zadziała, bo tak po prostu jest. To są statystyki, jak traduję, to perfekcyjny breaker może raz w życiu, że tak powiem, mnie zawiódł. To wynikało z tego, że otworzyłem to w nieodpowiednim czasie, to był po prostu lunch hour, ale jeśli cała otoczka, tak jak tutaj widzicie, się spełnia, to on zadziała na 95% i w większości taki breaker, którego mamy tutaj, działa. Dobra, co mamy? Patrzcie, cena zrobiła stop hunt, nie wybiła mi tego dołeczka. Ten dołeczek nie został wybity, nie mamy negacji naszego scenariusza i utworzył nam się breaker. Mamy znowu Zmianę struktury, gdzie mamy w tym miejscu? Czy to jest moja zmiana struktury? No nie do końca. Tutaj już prędzej, nie? Już można, że tak powiem, troszkę forsować i mam z tyłu głowy to, że tu jest moja zmiana struktury, więc w tym momencie patrzcie, co nam się dzieje. Ja spodziewam się tego, że cena dojdzie tutaj do breakera, gdzie jest mój stop loss. Mój stop loss ja ustawiam osobiście, breaker działa w taki sposób, że bardzo często jest właśnie irokez, czyli ten świeczka, która zjeżdża dużo poniżej breakera i bardzo często jest to po to, żeby wybijać traderów, więc ze względu na to nie mogę sobie ustawić stop lossa tutaj, chociaż w niektórych przypadkach cena tutaj nie powinna dojść, to w tym momencie sobie ustawiłem w tym miejscu. Dlaczego? Bo tutaj mamy inwersję, cena mogła dojść śmiało do tego tutaj wimba i to jest mój, że tak powiem, zapas. To jest mój zapas, gdzie cena nie powinna dojść. To oczywiście mój target jest tutaj. Zwróćcie uwagę znowu, straciłem 9 punktów tutaj. W tym momencie, jakbym stracił, to straciłbym te, załóżmy 8 punktów, czyli mam 17 punktów straty, zysk dalej jest dużo wyższy, nie? Także jak najbardziej mogę próbować i otwierać reopen pozycji w tym czasie. Kolejna sytuacja, patrzcie, co mamy tutaj. Mamy troszkę liquidity i znowu mamy tylko i wyłącznie tego wimba. Jeśli on zostanie wybity, śmiało, tam już nas nic nie zatrzyma. Nie? Dobra. Co cena robiła? Ok. Podleciała do góry, nie zaliczyła mojego breakera. Czyli mamy tutaj niedokończony interes. Czy ja panikuję? Czy ja wchodzę w pozycję gdzieś tutaj? Nie, bo wiem, że rynek zaliczy mi tego breakera. Jeśli nie zaliczy, jeśli nie spadnie do tego miejsca i poleci wyżej, trudno. Ucieknie mi po prostu okazja. I czekamy dalej. Czekamy dalej. Czekajcie, tutaj mi wywaliło. O, i co cena robi? Patrzcie, doszła gdzie? Zebrała to liquidity w tym momencie. Doszli do mojego tutaj fair value gapa i ruch do góry. W tym momencie, ok, jeśli taka sytuacja się wydarzyła, ja patrzyłem na S&P 500. W tym momencie, kiedy patrzyłem na S&P 500, S&P 500 zaliczyło breakera, więc nie ma potrzeby, więc może cena tutaj nie dochodzić, więc obserwujemy dalej cenę. Co tutaj mamy? Zwróćcie uwagę znowu, mamy fair value gapa jednego, drugiego, więc w tym momencie tutaj jest moje miejsce. Czy to jest mój last fair value gap w tym momencie? I ja obserwuję, czy on trzyma cenę, czy on da nam reakcję w dół, czy zostanie wybity, nie? Zwróćcie uwagę, co tutaj się wydarzyło. Trzymał nam cenę, last fair value gap. Doszliśmy tutaj do mojego breakera, boom, otwieram pozycję. Albo otwieram pozycję, albo czekam bezpiecznie na to, żeby dostać jeszcze więcej potwierdzenia, czyli potwierdzenie na to, że rynek rzeczywiście chce lecieć w górę, nie?
Dobra, co cena zrobiła? Patrzcie, z breakera podleciała do góry. Co mamy w tym miejscu tutaj? Po pierwsze, nasza inwersja fair value gapa. Tu. To jest nasza inwersja. Kolejne, co mamy tutaj? Perfekcyjną zmianę struktury. Tu. Tu jest perfekcyjna. Znowu mamy kolejną perfekcyjną zmianę struktury. Tutaj, w tym miejscu. Daje mi to duży komfort i potwierdzenie, że rynek będzie leciał po buy side liquidity, które jest tutaj i dodatkowo do tej kreski, którą Wam tutaj zaznaczyłem. Teraz tak, co w sytuacji, co to jest za świeczka? Ta świeczka to jest najmocniejszy order block. Najmocniejszy, który, że tak powiem, najmocniejszy order block, jaki po prostu istnieje, ma bardzo dużą moc, także ja go też bardzo fajnie lubię zaznaczać. Zaznaczymy zawsze, jak mamy order blocka, zaznaczamy sobie trzy kreski, to co Wam powiedziałem. Order block, mean threshold, czyli mamy trzy kreski. Jedna kreska to jest tutaj otwarcie świeczki. Mean threshold 50% i dodatkowo tutaj knot, najwyższy poziom. Zwróćcie uwagę, cena zaliczyła tutaj ten najwyższy poziom, poleciała do góry, ale gdzie doszła? Znowu do naszego wimba, naszego oporu, gdzie cena mogłaby się zatrzymać. Więc patrzcie, cena powróciła do mojej inwersji tutaj. Ta inwersja ok, może zadziałać, jednak ja go nie biorę pod uwagę, bo tu dla mnie mocniejszy jest order block. Order block mnie tutaj interesuje, czy on ma moc na to, żeby nam zatrzymać. Patrzcie, cena jeszcze raz tutaj zaliczyła nasz order block. Widzicie, zleciała dużo niżej. Mean threshold. To, co wam powiedziałem, cena może zaliczyć mean threshold, może zejść do mean threshold, ale nie może absolutnie żaden korpus świecy się zamknąć. Tak jak tutaj jeden się zamknął, może być manipulacja, kolejna musi być wyciągnięta. Druga świeczka poniżej mean threshold neguje nam sytuację. Więc co mamy w tym momencie? Ok, tutaj być może nie byliśmy jeszcze pewni, nie chcieliśmy zaryzykować. Możemy otworzyć pozycję tutaj. Właśnie wykorzystać tego, tu załóżmy order blocka, właśnie z targetami tu, ze stop lossem pod dołeczkiem. Patrzcie, mamy jeszcze mniejszy stop loss, jeszcze mniejszy stop loss, jeśli co cena zrobiła. Patrzcie, w tym momencie zaliczyła mean threshold, podleciała do góry. Mój stop loss może ustawić był śmiało w tym miejscu. Śmiało w tym miejscu. Tutaj to jest mój propulsion block w tym miejscu. I ja chcę, żeby ten blok mi tutaj trzymał cenę. Czyli cena zaliczyła i podleciała wyżej. Patrzcie, cały czas tu jest respektowane i co się dalej dzieje? Run piękny.
O, tutaj właśnie, tutaj jeszcze ciekawa sytuacja. Widzicie, co mamy tutaj? Tu mamy naszego knota. Sobie zmierzymy całego tego naszego tutaj knota, który mamy tu. Patrzcie, to jest nasz poziom WI. To jest nasz poziom WI i stąd może być reakcja. Jednak ten knot mnie nie interesuje, nie interesuje, bo on nie jest ważny. To jest miejsce tylko i wyłącznie na jakieś reakcje, zatrzymanie ceny, cokolwiek. On nie ma siły na to, żeby zrobić ruch w dół. Nie, bo nasz kierunek jest po buy side liquidity i cena powinna tam po prostu się znajdować. Więc śmiało po buy side liquidity. Kolejna sytuacja jest tak, przy buy side liquidity również, ok, możemy zamknąć tutaj pozycję cokolwiek, ale do minus 2 cena powinna tutaj dojść, do tego miejsca, tak jak Wam pokazałem. Dodatkowo zmierzmy sobie jeszcze coś. Patrzcie, w tym miejscu też również mamy nasze standardowe odchylenie i jest w tym miejscu, czyli to jest nasze miejsce minus 2, minus 2,5, tutaj gdzieś cena, czyli w tym zakresie tutaj, wraz z tą kreską, którą tutaj Wam zrobiłem, tutaj się może cena zatrzymać, może być jakaś reakcja, cokolwiek, więc ja chcę w tym miejscu zrealizować po prostu zysk, nie? Zrealizować, boom. Gdzie? Patrzcie, jaka precyzja. Jaka precyzja, dlaczego akurat do tej kreski, nie? Do tej kreski tutaj dotknęli i mamy reakcję spadkową, nie? Oczywiście już nie pamiętam, co dalej oni zrobili, bo już nie śledziłem tego wykresu, ale doszli właśnie do tego poziomu i tutaj nie wiem, czy jakaś reakcja, cokolwiek, ale nie było. I tutaj chcę Wam pokazać, w jaki sposób czytać cenę i w którym momencie robić reopen pozycji. Nie? Ok, śmiało, mógłbym otworzyć tutaj, miałem okazję otwarcie tej pozycji, to Wam powiedziałem tutaj. Mój stop loss musiałby być tutaj. Take profit tu. Ok, zarobiłem. Zarobiłem. Ale to nie tędy droga. Nie tędy droga i ja uważam, że to jest bez sensu, żeby grać z tak dużymi stop lossami. Ja wolę robić reopen, tak jak tutaj. Tutaj pozycję załóżmy jedną, tutaj dołożenie do pozycji i mam mały stop loss. Mały stop loss, wtedy mniejsze straty. Nawet jakbym stracił, zwróćcie uwagę, straciłem raz tutaj. Widzicie? Tutaj straciłem. Tutaj otwieram pozycję drugi raz. Nawet jakbym stracił, to mam bardzo małą stratę. Bardzo małą stratę, że mogę ją odrobić. Jeśli ja załóżmy, pomylę się raz tutaj, nie? Czyli załóżmy tutaj zaliczyłbym stop lossa, nie? Przy takim czymś. W tym przypadku akurat nie zaliczyłem stop lossa, ale załóżmy, zaliczyłem 18 punktów stop lossa. Znowu otwieram, załóżmy w tym miejscu tutaj stop lossa, wejście znowu, zaliczam znowu jakieś 15 punktów, to mi się robi za duża strata, za dużo strat, więc dlatego Wam tak mówię bardzo często, że straty są nieodłączną częścią tradingu. Zawsze będziemy stracić, zawsze się pomylimy, ale możemy kontrolować straty.
Właśnie, tak jak ja Wam tutaj pokazuję, że moje wejście w pozycję musi mieć mały stop loss. Jeśli mój stop loss jest bardzo duży, ja nie biorę takiej pozycji. Niech rynek ucieknie, niech poleci, nieważne w jaką stronę, niech zaliczy moje targety. Ja nie chcę brać udziału dla zasady, nie chcę brać udziału w takiej akcji cenowej. Ja muszę mieć małego stop lossa i dopiero wtedy wchodzić w pozycję. Nie? Także tutaj jest opis tych moich dzisiejszych wejść. Mogę Wam również to teraz pokazać tutaj, te moje wejścia, żeby nie było, że nie jestem słowny. Tutaj otwierałem pozycję właśnie w tym miejscu, nie zrealizowałem zysku, to co Wam powiedziałem, że tutaj można było zrealizować. Ja trzymałem do końca, to buy side liquidity. Tutaj akurat niestety to był mój stop loss, nie to co powiedziałem, że tutaj był mój stop loss, ale niestety się pomyliłem, zamiast ustawić tutaj w tym miejscu stop lossa ustawiłem dołożenie do pozycji, więc dołożyło mi, podlecieli do góry i tutaj przed tym spadkiem zamykałem pozycję na małej stracie, czy nawet chyba mały zysk po tej dokładce, ale tutaj była strata i w tym momencie tutaj dokładałem to, co właśnie breaker. Tutaj po breakerze, że tak powiem, jak wchodziłem, no to czekałem na więcej potwierdzeń. To, co Wam powiedziałem, że ja chcę mieć potwierdzenie, chcę zobaczyć stąd ruch do góry, odbył się ruch do góry, odbyła się zmiana struktury i wykorzystałem właśnie tutaj, w tym miejscu, tu, w tym miejscu otwierałem, bo tu jest mój perfekcyjny order block, czyli order block, który musiał zadziałać, mean threshold został zaliczony, nie ma problemu, czyli tutaj był mój reopen pozycji ze stop lossem tu, w tym miejscu i zamknąłem właśnie gdzie? Tutaj, w tym miejscu, gdzie? Dokładnie, jak sobie zmierzymy, o tutaj rynek właśnie teraz spada, to nie zwróciłem na to uwagi, jak sobie zmierzymy to, to idealnie tutaj praktycznie widzicie te -2, tutaj gdzieś zamknąłem po prostu z ręki tą pozycję, nie? Także tyle, trzymajcie się, jak się Wam ten film edukacyjny podobał, to zostawcie lajka, zostawcie jakiś komentarz i tyle. Trzymajcie się, na razie, cześć.